Deo Patris sit gloria, et Filio quia moruit, surrexit ad Paraclito in saeculorum saecula.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, jak Jan Chrzciciel, który przebywał w więzieniu i usłyszał o cudach, dziełach czynionych przez Pana Jezusa, pragnął się upewnić, że właśnie, że, że to jest właśnie ten obiecany Chrystus. Sam nie mógł tego sprawdzić, ponieważ był w więzieniu, dlatego posłał swoich uczniów. I ewangelista zwraca uwagę na taki pozornie drobny szczegół, że Jan nie wysłał jednego ucznia, ale dwóch. Pytanie dlaczego? Bo tak mówi Pismo Święte, cała sprawa oprze się o zeznania dwóch albo trzech świadków. Tak, jeden tylko uczeń mógłby coś, nie wiem, coś źle zrozumieć, coś nie dosłyszeć, tak, a jak jest dwóch, tak, no to nawet jak tam jeden coś tam przepuści, no to drugi usłyszy, nie? I na podstawie właśnie tych dwóch świadectw Jan, święty Jan Chrzciciel, tak, mógł wyrobić sobie opinię, tak, no właśnie, kim jest ten, o którym słyszy takie niezwykłe wieści. Tak, i że właśnie te informacje, które Jan otrzyma, że będą właśnie wiarygodne i będzie mógł też na ich podstawie podjąć prawidłową, prawidłową decyzję, tak, rozeznać, kim naprawdę jest ta postać. Pytanie, a teraz do kogo posłać tych uczniów? Ktoś powie, no to jest oczywiste, że do Pana Jezusa, ale trzeba pamiętać, że w tamtym czasie nie było samochodów, komunikacji miejskiej. Do pokonania nieraz trzeba było tam i kilkadziesiąt kilometrów, nie? Że to się mogło wiązać z wielodniową wędrówką. Więc ktoś mógłby pomyśleć, no to żeby się nie fatygować, to może popytajmy ludzi okolicznych, nie? Coś na pewno słyszeli, nie? No i na tej podstawie coś będziemy mogli ustalić. Mógł też Jan, święty Jan Chrzciciel posłać tych swoich uczniów do żydowskich uczonych w piśmie, do faryzeuszów, do kapłanów, i na taki przysłowiowy chłopski rozum, no to właśnie uczeni i kapłani powinni udzielić właściwej odpowiedzi. Jan Chrzciciel jednak postanawia najpierw zapytać u źródła, to znaczy u samego Pana Jezusa. Tak, czy Tyś jest, który ma przyjść, czyli innego czekamy? Tak, czyli to Ty jesteś tym Chrystusem, czy mamy czekać na kogoś innego? I bardzo ciekawe, że Pan Jezus nie odpowiedział wprost, nie powiedział tak, ja jestem Chrystusem, albo że nie, to nie ja. Pan Jezus tak udziela bardzo takiej pozornie zawiłej odpowiedzi. Tak? Mówi tym uczniom, żeby powiedzieli Janowi Chrzcicielowi to, co, o, o, czym, o, o tym, co sami widzieli. A mianowicie, że ślepi widzą, chromi chodzą, trędowaci bywają oczyszczani, głusi słyszą, zmarli zmartwychwstają, ubogim jest głoszona Ewangelia, czyli dobra nowina. A błogosławiony, jak mówi Pan Jezus, czyli szczęśliwy, jest ten, kto się ze mnie nie zgorszy, tak, ze mnie, czyli z Panem Jezusem. I ktoś mógłby zapytać, a czemu Pan Jezus tak zawile odpowiada? Dlaczego Pan Jezus nie odpowiedział po prostu tak, to ja jestem, albo nie, to nie ja jestem? Być może dlatego, że fałszywy Chrystus na pewno by powiedział, że tak, ja jestem Chrystusem. I dlatego, aby uniknąć niebezpieczeństwa, że ktoś zostanie wprowadzony w błąd, Pan Jezus nie mówi wprost, ale stara się skłonić tych uczniów Jana, ale też i nas tutaj obecnych, do podjęcia pewnego wysiłku umysłowego, tak aby każdy z nas na podstawie pewnych faktów sam mógł wyciągnąć właściwe wnioski. To znaczy, że nie mamy wszystkiego łykać tak po prostu bezmyślnie. Tak? A no mówią, a no to tak, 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 przytakiwać. Nie. Nawet jeżeli Pan Jezus do nas mówi, to mamy to wszystko obrabiać naszym rozumem i naszą wiarą. Tak? Uczniowie Jezusa, tak, chrześcijanie, to nie są naiwni, głupi ludzie. A tak próbuje się właśnie przedstawiać właśnie ludzi wierzących. Tu można zacytować Marksa, który powiedział, że religia to jest opium dla ludu. Czyli coś, co nie opiera się na faktach, tylko na jakichś wyobrażeniach, wymysłach, czy wręcz złudzeniach albo na halucynacjach. Tymczasem tak nie jest. Wiara katolicka opiera się na faktach.
Warto tu przytoczyć fragment z, z Pisma Świętego, dokładnie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. I on pisze tam takie słowa. Co było od początku, cośmy słyszeli o słowie życia, cośmy oczyma naszymi widzieli, cośmy oglądali i czego ręce nasze dotykały. Czyli mówi o czymś konkretnym, tak? Namacalnym. I dalej kontynuuje. I życie jawnie się okazało i widzieliśmy i świadczymy i opowiadamy wam życie wieczne, które było u Ojca i zjawiło się nam. Ktoś zapyta, no dobrze, a, ale o czym właściwie ten Jan mówi? Czego te ich ręce tam dotykały, co ich oczy widziały, co, co słyszały uszy? No tutaj mi osobiście, jak czytam ten fragment, zawsze staje przed oczami scena, jak Pan Jezus po zmartwychwstaniu pierwszy raz zjawia się uczniom. Ewangelia mówi, że oni wystraszeni, nie myślą, że widzą zjawę. I Pan Jezus pokazuje im swoje ręce i nogi i mówi, popatrzcie, nie, to ja jestem, nie, ten sam, który był na krzyżu. Kiedy oni dalej nie wierzą, no to namawia ich, że podejdźcie, dotknijcie mnie, tak, przekonajcie się, nie, duch nie ma kości, nie, ani ciała, a ja mam, dotknijcie, przekonajcie się. I to właśnie wtedy właśnie oni tak właśnie zobaczyli tego Pana Jezusa, dotknęli. I o tym właśnie pisze święty Jan Ewangelista, nie o jakimś złudzeniu, że coś im się wydawało, nie o jakichś przypuszczeniach, ale o faktach, o tym, co sam zobaczył i co ujrzeli pozostali apostołowie. Jak się sięgnie po grecki oryginał tego listu, to tam jest użyte słowo, yy, które oznacza patrzenie z dogłębnym zrozumieniem tego, na co się patrzy. Także to nie było takie sobie takie tępe patrzenie się. Oni doskonale zdawali sobie sprawę, co widzą, co się dzieje. Tak? Zdawali sobie sprawę, czego i czy właśnie kogo, tak, dotykali. I święty Jan Ewangelista pisze właśnie, że, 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 że napisał tam po to, abyśmy my, którzy nie mogliśmy tego oglądać, abyśmy mogli uwierzyć, a przez to się zbawić. Wróćmy jednak do Jana Chrzciciela. Jakie wnioski mógł wyciągnąć Jan Chrzciciel po tym, co Pan Jezus mu przekazał przez jego uczniów? Jan z całą pewnością znał Pismo Święte i, i znał teksty, które mówią właśnie o przyjściu Chrystusa, które mówią o znakach, jakie będą temu towarzyszyć, że właśnie, że Chrystus będzie uzdrawiał chorych, będzie czynił cuda, że będzie nauczać ludzi, że będzie głosić im właśnie dobrą nowinę o zbawieniu. I na tej podstawie, właśnie kojarząc te fakty, święty Jan Chrzciciel mógł się przekonać, że Pan Jezus z całą pewnością jest obiecanym Chrystusem.
Pan Jezus unikał mówienia wprost, że On jest Chrystusem. A to dlatego, że ludzie mogli to źle zrozumieć. Wielu było przekonanych, że Mesjasz będzie przywódcą politycznym, który wyzwoli Izraela spod rzymskiej okupacji i który zbuduje narodowi żydowskiemu raj na ziemi. A tymczasem sam Pan Jezus mówi, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Jego królestwo jest w niebie. I On w tym celu przyszedł na ziemię, aby nam wskazać drogę i nas doprowadzić do tego królestwa. I tylko On, właśnie nasz Pan Jezus Chrystus, jest w stanie nas tam doprowadzić. Nie przypadkiem w ostatnią niedzielę w Ewangelii usłyszeliśmy ostrzeżenia Pana Jezusa przed fałszywymi Chrystusami, którzy obiecują raj na ziemi. Jednym z takich fałszywych Chrystusów był niejaki Bar Kochba, który przekonał Żydów, że właśnie, że on jest Mesjaszem i pociągnął Żydów do powstania przeciwko Rzymowi, co skończyło się tragicznie. Tak? Skończyło się wygnaniem Żydów z ich ziemi. Przez wieki zjawiało się mnóstwo fałszywych Chrystusów i dzisiaj też się pojawiają właśnie tacy, którzy obiecują raj na ziemi, bez Pana Boga, nie? Że bez Pana Boga sobie poradzimy, że Pan Bóg tylko przeszkadza. Że obiecują tak, że dadzą za darmo tam jakieś pieniądze, jakieś tam przywileje i że będzie wszystko fajnie, nie bez wysiłku, bez krzyża, bez zmartwień. To są właśnie fałszywi Chrystusi. I takich fałszywych Chrystusów też można niestety spotkać w Kościele, chociaż oczywiście moderniści, no ich no wprost nazwać fałszywym Chrystusem, no nie, nie można, ale przedstawiają oni fałszywy obraz Chrystusa. Robią to za każdym razem, kiedy zamiast właśnie mówić ludziom o prawdziwej nauce Jezusa, właśnie o tym Jego wzywaniu do dźwigania się z grzechów, do brania swojego krzyża na plecy, to oni wzywają do kompromisu ze światem w imię właśnie budowania raju na ziemi. Tak, mamy, mamy właśnie wejść w kompromis ze światem, który, o którym Pismo Święte mówi, że został wydany szatanowi i który w dniu sądu ostatecznego zostanie zniszczony. Tymczasem jest tylko jeden Chrystus, Zbawiciel, który jest w stanie doprowadzić nas, każdego z nas, do upragnionego szczęścia. Szczęścia, ale nie na tym świecie, tylko w niebie.
Tu na tym świecie wzywa do brania swego krzyża, do zaparcia się samego siebie i pójścia za Nim, czyli za Panem Jezusem. A pójście za Nim oznacza poznawać i pełnić Jego wolę i obiecuje, że nie zostawi nas sierotami, że po wszystkie dni aż do skończenia świata będzie z nami, że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. To znaczy osiągnie upragnione szczęście, któremu nie będzie końca i którego nikt z ludzi nie jest w stanie sobie wyobrazić. Okres Adwentu właśnie ma nam przypominać o tym wszystkim. Tak? I ma przypominać o tym, że tu na tym świecie jesteśmy tylko przejazdem, że tu nie zbudujemy raju na tym świecie. Przypomina o przyjściu Pana Jezusa na końcu czasów na sąd. I ci, którzy odrzucili Pana Jezusa, wystąpili przeciw Niemu i zawarli pakt z szatanem w imię budowy raju na ziemi, zostaną strąceni do piekła. Natomiast ci, którzy są posłuszni Panu Jezusowi, za te wszystkie swoje wysiłki, wyrzeczenia, zacierpienia, oznają, otrzymają wieczną nagrodę w niebie. I mamy o tym pamiętać nie tylko w Adwencie, ale przez całe nasze życie, abyśmy nie zapomnieli o naszym celu, o naszym zbawieniu, żeby te różne właśnie kłopoty, trudności, które napotykamy, żeby nas nie przygniotły, nie zniechęciły, tylko żebyśmy właśnie pamiętali o tym głównym celu, jakim jest niebo, że to wszystko, co przeżywamy, ma sens, nie jest przypadkowe i jest potrzebne. Jeżeli właśnie to wszystko przeżyjemy właśnie z Panem Jezusem, zgodnie z Jego wolą, to mamy prawo mieć uzasadnioną nadzieję na osiągnięcie tego wiecznego szczęścia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.